Jestem Cezary, jestem tatą Karola. Karol jest naszym drugim dzieckiem. Wcześniej chodził Wojtek na bardzo podobny kurs. Jest to połączenie interaktywnych zajęć z świetnym jakby lektorskim podejściem do dzieci, więc wszystko jakby w moim odczuciu gra fenomenalnie, czyli połączenie merytoryki z fantastyczną kadrą. Efektów jest bardzo dużo, które można było wymienić. Tak, tak naprawdę myślę, że to, że dziecko powtarza w domu z, ze swoim bratem pewnego rodzaju słówka, ale jakby to jest jakby tylko i wyłącznie jakby wymiar, wymiar merytoryczny, czyli on powtarza słówka, których się wcześniej nauczył, ale myślę, że to, że on w ogóle z taką pasją przychodzi na zajęcia i nie trzeba go do tego namawiać, co w moim odczuciu jest szalenie istotne, bo ja pamiętam swoje zajęcia z angielskiego, trzeba było trochę ciągnąć mnie na siłę. Więc podejście Karola, że on tu lubi przychodzić, lubi z, z Teddy Eddiem jakby pracować, poznawać nowe, odkrywać nowe, nowe rzeczy, myślę, że to jest klucz do sukcesu. Jeżeli się tutaj nie dotknie tego wszystkiego, nie zobaczy się, jaka to panuje atmosfera, jeżeli nie zobaczy się, jak te dzieci wychodzą z jaką pasją, dbają o siebie, razem się motywują, to ciężko to jest jakby wszystko połączyć w jedną spójną, jakby jeden, jeden spójny przekaz. Myślę, że trzeba to po prostu przyjść, poczuć to, zrozumieć, no i wejść w tą naukę.